Obejrzymy film Czajnika, a przynajmniej jego część, tą ciekawszą, ponieważ Czajnik jest takim, jakby to nazwać, e, e, oglądałem ostatnio podcast, e, a nie, to oglądałem ogólnie całą historię Czajnika. Jest, e, uzależnił się od optymalizacji, więc zmonetyzował wypadek swojego ponoć najlepszego przyjaciela. Tak, dla mnie też to jest absurdalne.
Ale to mogło dojść do zerwania ścięgna.
Ale właśnie, no, do zerwania ścięgien mogło dojść.
Dlatego, żebyśmy panu zrobili tomografię.
No ale to tak, że realnie jest faktycznie, że jak to może mogę być kaleką aż tak? To
Jak pęknie mięsień? No jasne, że tak.
Były to ciężkie chwile dla nas wszystkich i z pewnością najcięższe w życiu Ostrego.
Za rok nie powiem, więc jeżeli tak się dzieje, to ja pierdolę daily ogólnie, nie?
Publikujemy ten film ku przestrodze dla was, widzowie. Tak, żebyście zobaczyli, jak niewiele potrzeba, aby zniszczyć swoje marzenia i zdrowie, ale zacznijmy od początku.
Gdybyście to robili faktycznie dla zdrowia dzieci, to nie monetyzowalibyście tego, tylko napisali post. Tak! Tak też można zrobić. Dokładnie, Czajnik.
Widzowie, nie wejdziemy się. Tu nie wejdziemy się schować. O, ja chyba muszę odpuścić. O kurwa, moje ścięgna, wszystkie kolana. O kurwa, mać, no moje nogi. Ja muszę odpuścić chyba.
O stary, jak ty się obiłeś, ej. No niemożliwe, teraz jeszcze z tobą będziemy jechać do lekarza.
A jeszcze obydwie nogi, kurwa.
Normalnie powiedziałbym, żebyś zrobił dziesięć pompek, ale to jest teraz skrajnie nieodpowiedzialne, więc zrób dziesięć przysiadów. W tamtym momencie nie wiedziałem jeszcze, jak poważna jest sytuacja, dlatego sprawdziłem nagranie z wypadku Ostrego.
Ale masz farta, gościu.
Niestety nie mogę pokazać wam nagrania z wypadku Ostrego, bo jest zbyt drastyczne jak na standardy YouTube. Całe nagranie możecie zobaczyć na jego Instagramie. I nie chodzi o samą promocję Instagrama, tylko naprawdę to nagranie jest drastyczne, serio.
Dzwońcie po kogoś albo zawieźcie mnie to.
No, Szymek
I to jest w ogóle inny wymiar, nie? Że e, Czajnik e, po prostu e, najpierw sobie żartuje, no potem okej, że nie wiedział, że to jest takie, takie E, i, i, E, i B. No ale potem on chyba nie wrzucał, nie wiem, nie śledzę Czajnika, ale pamiętam, że miał wypadek samochodowy i chyba nie wrzucał całe, całej, yy, całego filmu na ten temat i promował Instagrama, a teraz jak jest to już przyjaciel, To nagle tak jest. I to jest już moim zdaniem no inny wymiar po prostu.
Was szybko nagramy film, bo musimy zrobić filmy na daily. Nagramy film i przyjadę do was. Kolejny wypadek na daily, niesamowite. Szymon poszedł po samochód, żeby zawieźć Ostrego na S O R, a wy widzowie pamiętajcie, żebyście nie robili takich głupich rzeczy, bo coś się może stać i to się źle może skończyć. Jeżeli chcecie już się wygłupiać, to z głową. Uważajcie na siebie i nie róbcie takich głupich rzeczy, na pewno nie takich jak my, bo Ostry tutaj ewidentnie przeszacował swoje umiejętności i źle to się skończyło.
Boję się o, pra- o całą ta prawą taśmę ścięgna tego całego tutaj, bo to mnie strasznie boli, dlatego nie chcę ruszać nogą.
Jedźmy już.
No dawaj, to jedź. No widzicie, znowu, znowu mi odkleja i zamiast się martwić o swoje zdrowie, to się martwi o film po prostu, żeby wam wszystko powiedzieć, widzowie, co się wydarzyło, to tak nie powinno wyglądać. Powinienem mieć to w dupie, włączyć tą kamerę. Po prostu chciałem, żebyście wiedzieli, nie wiem po co. No dobra, to jedziemy i...
I w tym momencie ty sam mówisz, sam powiedziałeś, że nie powinieneś nagrać tego filmiku, bo chciałbyś, żeby widzowie wszystko wiedzieli. E, ale no wtedy musisz nagrać... Nie, możesz wrzucić post. E, znaczy czajnik, bo on już chyba swojego kanału nie ma. Możesz wrzucić po prostu post. I tyle. Nic więcej nie potrzebujesz. Dosłownie.
O kurna, boli mnie teraz serio. O, boli mnie teraz to prawe strasznie. O kurwa.
Dobra, siadaj. Najważniejsze co, widzowie, to my jesteśmy oczywiście na to bardzo dobrze przygotowani. Mamy sok.
O, git, tak, soczek, jakieś picie.
Mamy delicję.
O, goat. A patrzcie w ogóle, pochwalę się tutaj troszeczkę, bo Szymon kupił sobie Mercedesa, patrzcie. To są numerola takiego.
Mamy Yoshi i wodę.
To już mniej istotne są te nasze rzeczy, ja tutaj flexuję się widzom na twojego Merola.
Fajny, nie?
No fajny, fajny. Patrzcie, tutaj ma rejestrację Szymek z siódemką.
Patrz to.
O, ej, zajebiste. To się szanuje, Szymuś.
I always thought a verruca was a type.
Ho sempre pensato che la verruca fosse un tipo di porro che viene sotto i piedi.
Nie wiem, dlaczego to pokazałem.
Się widzą na twojego Merola.
Fajny, nie?
No fajny, fajny. Patrzcie, tutaj ma rejestrację Szymek z siódemką.
Patrz to.
O, ej, zajebiste. To się szanuje, Szymuś, naprawdę, to się szanuje. Oj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Widzowie, pamiętajcie, że subskrybujcie mnie, to był tylko taki króciutki apel, ja już muszę spadać do szkoły, naura.